Chcesz się wyróżnić, chcesz wyglądać lepiej lub po prostu z czystej ciekawości zapuszczasz włosy. Pojawia się 5 błędów, które widzę, że często mężczyźni popełniają i o tych błędach dziś sobie opowiemy. Od kiedy prowadzę ten kanał, pomogłem wielu chłopakom w zapuszczeniu włosów. Przewałkowałem naprawdę mnóstwo wiadomości na PW lub w komentarzach poniżej i zauważyłem 5 błędów, które są cały czas popełniane. Ty nie powinieneś ich popełniać. Zaczynamy. Temat zapuszczania długich włosów jest dosyć obszerny, dlatego zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji. Około 70% osób, które oglądają moje materiały, mnie nie subskrybuje, a nie wiem, czy wiesz, subskrypcja sprawia, że Twoje włosy szybciej rosną, więc zdecydowanie warto. Pierwszy częsty błąd? Zaczynanie od zera. Mniej więcej na poziomie marca i kwietnia, kiedy koronawirus stał się troszeczkę groźniejszy niż na początku myśleliśmy, doszło do nas, że być może prędko nie pójdziemy do fryzjera. Wtedy właśnie większość mężczyzn miała przed sobą trzy opcje. Pierwsza. Zapuszczamy włosy dalej, w sumie to niewiele z nimi robimy, po prostu niech sobie żyją. Druga, kupujemy maszynkę do golenia i jakoś mniej więcej staramy się ogarnąć taką fryzurę, którą na co dzień mamy, czyli podgalamy boki, lekko wyrównujemy górę. Trzecia grupa to ci najodważniejsi, którzy zdecydowali się ogolić się na zero, czy to maszynką, czy to żyletką. I spora część osób z tej grupy doszła do wniosku, że słabo wygląda w krótkich włosach i teraz będą zapuszczać. Oprócz oczywistego faktu, że dłużej to zajmie niż jeżeli zapuszczamy z jakichś dłuższych włosów, to sporym minusem jest to, że nasze włosy będą równe takiej samej długości wszędzie, niezależnie od tego, jak nam będą rosły. Czyli kiedy my tutaj będziemy mieli 5 cm, to tutaj też nam będzie odstawało na 5 cm. Dlatego zapuszczanie od zera jest najgorszym pomysłem. Powinniśmy zaczynać od długiej góry, od krótkich boków. Wspominam o tym jeszcze raz. Jeżeli zaczynasz od zera, to nie myśl póki co, że zapuszczasz włosy. Niech twoją fryzurą docelową na początku będzie przykładowo jakiś side part albo undercut. W ten sposób zapuszczaj włosy i te boki na początku śmiało, śmiało możesz przycinać. Żeby to tak porównać, to góra musi być długa jak przerwa obiadowa w szkole, a boki krótkie jak przerwa taka na wyjście do toalety w czasie matmy. Drugi błąd, który popełnia wiele osób, jest to szukanie wymówek. I czytając komentarze, najczęściej to jest w komentarzach, ponieważ te osoby nie wchodzą w jakąś większą interakcję ze mną, ale te osoby szukają wymówek. Czyli przykładowo widzę komentarz, a w sumie to chciałbym zapuścić włosy, ale ja jestem już za stary, albo no mama mi nie pozwala, albo nie wiem, jak będę wyglądał, lub przykładowo bez brody podejrzewam, że mi nie będzie pasowało. To wszystko to są wymówki. Podejrzewam, że ta osoba, skoro włączyła mój filmik, skoro już go obejrzała, to znaczy, że no, ma tam gdzieś z tyłu głowy, że kurczę, świetnie by było zapuścić włosy, ale są właśnie wymóweczki. Niestety, no bez tego albo w ogóle nie zaczniesz, albo po chwili, po tych paru miesiącach poddasz się. Dlatego wymówki są twoim największym wrogiem i nie można mieć absolutnie żadnych wymówek. Zapuszczasz włosy, nie zastanawiasz się, czy po 5 miesiącach zapuszczania będą do ciebie pasowały, czy nie. Nie, ty po prostu widzisz finalnie to, do czego ty dążysz, długość, do której dążysz. Przykładowo, nie wiem, długość taka jak ja, może trochę dłuższe, może krótsze, tak?
Ustal sobie, do czego dążysz i nie szukaj żadnych wymówek. Trzeci błąd, który mężczyźni popełniają podczas zapuszczania włosów, jest to niewystarczające dbanie o nie. I spróbuję Ci to pokazać tak łatwo, jak tylko się da. Wyobraź sobie, że Twoje włosy nie są długie, masz bardzo, bardzo krótkie boki, które przycinasz mniej więcej co miesiąc, półtora. I włos, który Ci tutaj wyrasta z boku, mniej więcej nad uchem, jak wyjdzie, no to on jest na świecie przez miesiąc, półtorej miesiąca, no bo później pan fryzjer go ścina. Czyli przez miesiąc tylko jesteś z tym włosem. Natomiast w przypadku zapuszczania włosów sprawa ma się zupełnie, zupełnie inaczej, ponieważ ten włos, który Ci teraz wyrasta, on będzie z Tobą przez jeszcze załóżmy 2 lata. Czyli dlatego ważne jest to, żebyś jakoś zaczął o niego bardziej dbać niż wtedy, kiedy miałeś krótkie włosy, bo hej, przy tych krótkich włosach ten włos mógł być przy tobie, nie wiem, załóżmy miesiąc, 2, 5 miesięcy. A teraz gra toczy się o jakieś 2 lata. Nie chcę tutaj mówić o tym, jak pielęgnować włosy, ponieważ są już tego typu materiały u mnie na kanale. Chciałbym przybliżyć to, że ważne jest to bardzo, ponieważ łatwo jest zapuścić długie włosy, ale zdecydowanie trudniej zapuścić ładne długie włosy. Czwarty błąd, który my mężczyźni popełniamy podczas zapuszczania włosów, jest to za rzadkie lub zbyt częste chodzenie do fryzjera. Zbyt częste ścinanie włosów sprawi, że po prostu nie będziemy widzieli tego progresu i włosy rosną z prędkością centymetr miesięcznie. Jeżeli chodzimy do fryzjera, załóżmy co 2 miesiące, no to on nam może ten centymetr przyciąć i naprawdę bardzo spowolnimy momenty zapuszczania włosów i bardzo, bardzo się ten cały proces wydłuży. Wiadomo, rób co chcesz. Chcesz sobie często chodzić do fryzjera, nie ma najmniejszego problemu, wiadomo, że nic mi do tego. Natomiast ja bym zachęcał, żeby raczej rzadziej chodzić, tylko po to, żeby ewentualnie odświeżyć fryzurę lub kiedy mamy już dłuższe włosy, żeby przyciąć końcówki. Natomiast jeżeli planujesz zapuścić włosy, chodzisz bardzo często do fryzjera, to później po prostu nie dziw się, że nie ma tego progresu i znajdziesz wymówkę, żeby przestać w sumie zapuszczać te włosy. Z drugiej strony barykady są osoby, które za rzadko chodzą do fryzjera i bardzo często spotkam różnego rodzaju pytania na grupach na Facebooku. Siema chłopy, zapuszczam włosy, jakieś tipy, rady, dajcie, co tam macie. I część osób pisze, stary, nie chodź do fryzjera, to szybciej zapuścisz te włosy i będzie po sprawie. Ale to jest takie troszeczkę złe myślenie, bo ta osoba, która w ogóle nie pójdzie do fryzjera, to może mieć problemy z tym, żeby ta fryzura podczas zapuszczania wyglądała jakoś w miarę, ponieważ nie będzie miała odświeżanych tych włosów, te końcówki tutaj na karku będą zdecydowanie dłuższe, może to wyglądać słabo i znajdzie się wtedy punkt drugi, czyli wymówka. Piąty błąd, który popełnia dosyć sporo osób, jest to niedopasowanie fryzury do tego, jak wyglądamy. I absolutnie nie chcę tutaj nikogo w jakiś sposób obrażać, no ale jakby to powiedzieć, my Polacy nie jesteśmy jakoś super mega przystojni i często jak widzimy jakieś zdjęcia na Instagramie, są to mężczyźni z zagranicy, którzy w swoich włosach mogą wyglądać świetnie. I zapominamy, że my jako Polacy mamy troszeczkę inne rysy twarzy, inne właśnie te włosy mogą do nas pasować.
I przykładowo przefarbowanie włosów nie zawsze będzie dobrym pomysłem. Oczywiście mi nic do tego, jaką ty będziesz miał fryzurę. Ty masz w niej być jak najbardziej zadowolony, ale żebyś się później nie zdziwił, że ta fryzura średnio do Ciebie pasuje, a później no nie zawsze już jest droga powrotna, żeby z powrotem przefarbować te włosy. Sporo osób też wysyła mi zdjęcia: hej Radek, czy ta fryzura będzie do mnie pasowała, czy nie będzie. Przykładowo, jeżeli masz proste włosy, a widzisz, że tam pan ma troszeczkę większe loczki, to znaczy, że naprawdę dużo będziesz musiał się bawić z tą fryzurą i nie ma pewności, że będziesz w stanie mieć taką samą jak pan na zdjęciu. Często jak widzimy na Instagramie różne zdjęcia fryzur, to ta fryzura jest spoko tylko w momencie, kiedy robi się to zdjęcie. Później już tak średnio dobrze może ona wyglądać nawet na tym mężczyźnie, ponieważ jest to fryzura tylko do zdjęcia, tylko po to, żeby nabić lajków na Instagramie i ty chcesz ją powielić, ale może być naprawdę, naprawdę trudno. Dlatego zachęciłbym Ciebie do troszeczkę rozważniejszego patrzenia na to, jakie fryzury planujesz mieć w przyszłości. Oczywiście wiadomo, to będzie dopiero za 2 lata przykładowo, do tego czasu Ci się może coś tam zmienić, jakieś upodobania, ale chciałbym Ci powiedzieć, że nie zawsze będziesz w stanie zrobić tę fryzurę, którą widzisz u kogoś na zdjęciu, a nawet jeżeli Ci się uda, to nie zawsze będzie ona wyglądała u Ciebie dobrze. Inne rysy twarzy, to jest mężczyzna z zagranicy najczęściej. Na Australijczykach przykładowo długie włosy zawsze świetnie wyglądają, a u nas no niestety troszeczkę trudniej. Mam nadzieję, że nikogo nie uraziłem, jeżeli tak, to przepraszam najmocniej, poprawię się następnym razem. Na ten moment w tym odcinku to wszystko. Chciałem tylko przypomnieć, że oczywiście zapuszczanie włosów to nie jest jakaś czarna magia i na pewno Ci się uda. Bardzo spodobało mi się to, co wcześniej powiedziałem, że nie jest trudno zapuścić włosy, ale trudniej jest zapuścić te włosy zdrowe i żeby spoko wyglądały. I pamiętaj o tym, że nie ma żadnej filozofii, po prostu wystarczy nie ciąć, ale te włosy po prostu będą może słabiej na nas wyglądały, dlatego warto poświęcić trochę czasu. Tymczasem to wszystko, żegnam się, na razie, cześć.